Rozpocznijmy od wprowadzenia punktu P o współrzędnych x i y. Punktu P, który spełnia podany warunek, czyli odległość tego punktu od B jest dwukrotnie większa niż jego odległość od A. Wygląda na to, że patrzymy właśnie na równanie okręgu. Mamy to wykazać. No to spróbujmy teraz podstawić w miejsce tych długości odpowiednie wyrażenia. Wykorzystujemy współrzędne podanych punktów. Podnieśmy obie strony tego równania do kwadratu, no i dalej cierpliwie podnosimy do kwadratu te cztery wyrażenia w nawiasach. To nam daje takie dosyć rozbudowane już równanie, no ale możemy teraz co nieco poredukować i uporządkować. Teraz widać, że można podzielić wszystkie współczynniki przez 3. I uwaga, zapiszmy to równanie w takiej postaci. Powód takiego podejścia jest oczywisty, przecież my zmierzamy do przedstawienia tego równania do takiej kanonicznej postaci równania okręgu. Tutaj będziemy grupować te wyrażenia, no i będziemy korzystać ze wzoru skróconego mnożenia, zwijać to do odpowiednio kwadratu różnicy i kwadratu sumy. Będziemy coś dopisywać do obu stron. Tutaj mamy x do kwadratu minus podwojony iloczyn x i trójki. Zatem tutaj dopisujemy trójkę do kwadratu, czyli dziewiątkę, no i od razu po prawej stronie. Tutaj natomiast mamy dodany do kwadratu y podwojony iloczyn tego y i jedynki. Stąd dopisujemy jedynkę do kwadratu, czyli jedynkę, no i dla równowagi również tutaj. Mamy zatem taką sytuację. Tutaj już bez problemu rozpoznajemy równanie okręgu, co już właściwie kończy dowód. No i może jeszcze podajmy środek i promień tego okręgu. Spójrzmy jeszcze na rysunek i przekonajmy się, że wszystko jest dobrze. Oto punkty A i B i środek naszego okręgu. Ponieważ promień ma długość 2 pierwiastki z 2, więc łatwo możemy narysować 4 punkty kratowe, które leżą na okręgu. Wystarczy o dwie przekątne kratek przesunąć się tutaj w te 4 miejsca do punktów kratowych, które na pewno leżą na tym okręgu. Oto ten okrąg. Na koniec sprawdźmy, czy te 4 niebieskie punkty kratowe spełniają podany w treści zadania warunek.
Zacznijmy od tego punktu. Jego odległość od punktu B to będą dwie przekątne jednostkowych kwadracików, czyli dwa pierwiastki z dwóch. Z kolei odległość od punktu A to będzie jeden pierwiastek z dwóch. Także oczywiście się zgadza. Sprawdźmy teraz ten punkt. Tutaj mamy, już od razu widać punkt A, który jest dokładnie środkiem odcinka wyznaczonego przez punkt B i przez badany punkt. Odległość od punktu A to będą 3 pierwiastki z 2, odległość od punktu B 6 pierwiastków z 2. Pozostałe dwa punkty kratowe są symetrycznie położone względem prostej AB, zatem wyznaczają takie same odległości. Odległość każdego z nich od punktu A to będzie pierwiastek z 10. Mamy tutaj przekątną takiego prostokąta złożonego z trzech jednostkowych kwadracików. Natomiast odległość każdego z nich od punktu B to będą dwa pierwiastki z 10. Mamy tutaj dwa takie same prostokąty, które mają wspólny wierzchołek. Także wszystko się zgadza. Zadanie zostało rozwiązane do końca i jeszcze sprawdzone.